W sąsiednich miejscowościach nie ma przedszkoli. Gmina ma być odpowiedzialna za transport również dzieci pięcioletnich z mniejszych miejscowości do naszego przedszkola. Jest naprawdę bardzo poważny dylemat, jak takiego pięciolatka wyrwać od mamy, kazać się stawić na zbiórkę, wsadzić do autobusu i przywieźć konkretnie do tego przedszkola. Zbyt dużo stresu ponosiłoby dziecko z samą drogą do przedszkola i mogłoby traktować edukację przedszkolną nie jako y, nagrodę, możliwość przebywania z rówieśnikami, ale wręcz karę.
Uczyłam wiele lat w szkole i pamiętam sytuację siedmioletnich dzieci, które w pierwszej klasie przez pierwsze pół roku bały się samego budynku. Ja miałam taką dziewczynkę, nawet chłopca jednego, który, proszę pani, a tam w toalecie jest taka duża rura, bo każde dziecko ma inną wyobraźnię, pochodzi z innej rodziny, inne ma doświadczenia, pewnych rzeczy nie widział, pewnych rozwiązań technicznych na przykład nie widział. Coś, co jest nowe, dla dziecka wydaje się bardzo takie no, dziwne i budzi strach, prawda? Ja musiałam za rączkę poprowadzić, ta rura nie straszy, tak, to może tak humorystycznie teraz powiem, ale dzieci się mogą bać wszystkiego, szerokich lub długich korytarzy lub za wąskich na przykład, prawda? Dzieci na to reagują i ten nauczyciel nie jest w stanie, bo jest jeden, a w przedszkolu jednak mamy pomoc, prawda? Jest jeszcze, no, czasami dyrektorki przedszkola bardzo, bardzo kochają dzieci, wchodzą też do grup, pomagają i rzeczywiście to poczucie bezpieczeństwa tego dziecka jest większe.
To jest właśnie oddzielne wejście dla klas zerowych, jak i tutaj jest wielki hol, gdzie dzieci będą mogły również korzystać do, z holu do zajęć rekreacyjnych. E, tu mamy salę zero B, tu będzie sala zero A. Mają toalety przystosowane również do wzrostu dzieci i będzie następna sala jako świetlica.
Pewnej nocy po prostu nie mogłam spać, dzieciaki męczyły i, i nagle dotarło do mnie, znaczy wyobraziłam sobie po prostu moje dziecko w szkole, którą znam.
A to są właśnie, to są toalety przystosowane dla małych dzieci, małe zlewy, małe sedesy.
Narzucić? Pewnie, że można wszystkim narzucić. Ale i macie realizować. No ale, ale, ale co z dziećmi? Jakich się Polaków później wychowa?
A tu mamy właśnie szatnię dla tych maluszków przygotowaną.
To już będzie to właśnie zero, pierwsza i druga klasa, trzecia i czwarta, piąta i szósta.
Każdy, kto ma dziecko w przedszkolu, w takim pięknym przedszkolu, w dużym mieście, albo w małym mieście, jeżeli jeszcze tam przedszkole jest, to wie, że to jest dom, że tam dziecku się nie stanie krzywda, że się wszyscy nią opiekują, że ma dobre warunki. I teraz, kiedy zobaczymy, kiedy porównamy warunki przedszkola i warunki szkoły, to kontrast jest niekorzystny dla szkoły.
Tu pani siedzi i pilnuje, także są dyżury nauczycieli, nie ma takiej opcji, żeby, żeby dzieci biły sobie się nawzajem.
Rodzic, jeżeli się niepokoi, że będzie mało bezpiecznie sześciolatkowi w szkole, to ja odpowiadam, że ja się też martwię i o siedmiu, i ośmiolatka, jeżeli ta szkoła jest niebezpieczna.
Bywam czasami w Holandii, w Belgii i, i byłam w Hiszpanii też w przedszkolach. To muszę powiedzieć, że jeżeli jest sytuacja dziecka pięcio-sześcioletniego, który na przykład jest zapisany do placówki oświatowej, jest to szkoła, to w tej szkole jest właśnie taki oddział przedszkolny, no i te dzieci się po prostu bawią. W Holandii dzieci się bawią do końca trzeciej klasy. Dzieciństwo musi wybrzmieć, tak? Jeżeli nie ma dzieciństwa stosu- stosunkowo długiego, to uczenie się na siłę to jest tresura, tak? To, to, to nic nie da.
Teraz jest okazja, żeby uporządkować sprawy rozpoczynania startu edukacyjnego przez dzieci i zrobić to w sposób przyjazny dzieciom i rodzicom.